Dzień dobry, z tej strony Velmo, a dziś ze mną jest...
Promaluch, siema.
I dzisiaj pokażemy wam serwer, powiedz IP.
maxenpvp.eng.pl i IP będzie w opisie.
No, powiedział wszystko za mnie. To jest już druga próba nagrywania odcinka. Aktualizacja Frapsa, cheatowanie Frapsa itp. Nic nie słyszeliście. Dobra. I teraz wam pokazujemy Jonego motherfucker in the swag. Nie wiem nawet co powiedziałam, ale dobra. Słuchaj, teraz ja się idę zaraz klepać ogólnie.
W ogóle tu są cheaty dozwolone.
Kurwa. Nic nie słyszeliście. Nie, nic, nic. Get the hack away! Ty, ja idę zobaczyć jeszcze na warp kopalnię coś.
Weź nie przeklinaj na odcinku.
No sorry, bo mi cnęło się, ale... Zaraz to przypadkiem jest pet? Pet.
Ajdź.
Nie, nie mogę. Pet. Ukośnik pet. You are not allowed to... Kuźwa. Jak widać nie przeklinam, używam po prostu innego słowa. Kurde, trochę koksów mam, perełek też mam. Jestem damą, nie połykam.
Trześni, kurde. Weź trochę się poklep z nami, co?
Okej, poczekaj. Aha, dobra, warp. Fyry E.
To chodź może się razem poklepiemy na warp mini PvP.
Okej.
To chodź na warp mini PvP.
Widzicie, takiego chciałam właśnie warpa zrobić. Warp mini PvP.
Dobra, czekaj tylko sobie. I można, jest dozwolona tutaj komenda repair all.
No i fix all. No patrz, Bartuś, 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 sklep.
No się klep, chodź, gdzieś go miej.
Poczekaj, czekamy tutaj na niego, aż on tu wyjdzie. Kurna, czekamy na niego, aż on tu wyjdzie.
No nie.
Nie? Ej, kurna. Czekajcie, bo mi koks przestał działać automatycznie.
Odetnę ci główkę, zagramy w siatkówkę. No niech ten gościu stąd wypinkala. Kurde, tylko że ty masz enchantowanego Excalibura. Bierz moje ity. Jak widać, szybko padłem, bo byłem na koksie.
Szybko! Dobra, no to widzieliście, jakoś padł. Dobra, chodź do wymieniarki, oddam ci wszystko. I teraz się klepałem bez aury, jakby co.
No jakby co, ja nie mam aury.
Ale ja mam, tylko teraz nie miałem.
On ma aurę z jednego względu.
Ma inne aury.
No.
No masz. To. Jednego staka sobie koksu wezmę. To. No nie, w ogóle nie masz perełek, w ogóle. Dobra, to.
Czemu sobie wziąłeś parę? A nie, nie wziąłeś.
No bo powiedziałem, że jeszcze amu regeneracji i smocza włóczni.
Okej. Fix.
I ludzie, jak wy wbijecie, jak mnie zobaczycie, to możecie poprosić o jakieś itemy. Tu wiecie, że oglądaliście filmik na IT
Że mnie subujecie. Pamiętajcie, każdy like nas motywuje.
do dalszej pracy.
Właśnie. No widzicie, nawet on aż, kurde, chce.
W ogóle administracja dzisiaj mi administracja ciastek mi powiedział, że cheaty są tutaj dozwolone.
A mi wczoraj każdy pisał, że ci to jest dozwolone. Ale ja jestem grzeczny, ja nie używać. Ale zarypisty przycisk. Dajcie mi amu. No jak widać, to this is a magic. Kurde, ale usunęli za to te. Nie, nie chcę rypać koksa. Dobra, wystarczy mi tyle fooda. O, i jeśli chcecie na przykład topór tyranów lub coś, to nie walcie do mnie, bo ja od razu mówię, ja kurde prawie ciągle dedam przez...
Nie, bo możecie to wszystko zdobyć na parkour.
No zresztą, ale jak wam nie będziecie chciały iść na parkour, nie jesteście leniami lub nie macie perełek, no dobra, nie bądź, Maciek, bądź cicho już. Dobra, zdradziłem wam właśnie moje imię. Chcecie ten? Chcecie imię pro tego? No wiecie, o co chodzi. Czekajcie, ja sobie tylko trochę... Nie! Wiesz, co ja właśnie zrobiłem? Kopałem drewno toporem tyranów i mi się zniszczył. Dobra, jak chcecie ity, no to po prostu...
O, jest ziom.
Chyba na nich pójdę.
O, i jeśli chcecie Skype'a, to walcie do... Dobra, Skype'y, jeśli chcecie, to... No już macie promalucha Skype'a napisanego w prawym górnym rogu, a mój? Już wam mówię. Ty, ty, ty. No, znajdziecie mnie właśnie, o, pod takim adresem. Dobra, nie wiem, czemu mówię jak jakieś dziecko, ale chodź na warp fre. O, i jeśli macie tego, niepełno, no wiecie, niepełno, kurde, mam laga i gram na 120 FPS-ach, a zawsze kiedy, a na Jasiemce gram na 60, a tutaj mam większe lagi niż na Jasiemce, ale dobra, nic nie mówię. I czemu mówię tak szybko, bo pierwszy odcinek, znaczy nie, już 51, ale ten będzie pewnie wrzucony na YouTube, chyba że coś się zwali. No dzień dobry. Czemu?
O kurde!
A ziom 5.5 to chyba był, a nie ziom 0.5. O, i czemu gram na Minecraft Bajzyczu? Z jednego powodu. Promaluch ma premium, ale on zarypał konto. Cii, nic nie mówię. Ja też będę grał ogólnie na premium, tylko muszę konto zarąbać.
No ja nie...
O, i właśnie, nie, że zarąbamy, że wiecie, kradniemy hasło lub mamy jakiegoś Minecrafta, że się nie musimy logować, tylko po prostu wpisujemy ten sam nick, tylko że dajemy inne większe litery, że na przykład jak macie takiego SKKF, to wystarczy, że na przykład dacie S, tak o, i macie wtedy konto SKKF-a. Proszę, ale moja Karolina poszła do Biegolina.
Jak ktoś grał z was na PvP Craft Serve, to tam był taki Kuba CR 797 i to jakby co to ja wtedy tam cheatów nie miałem. Tak samo na koncie XXX Dark PvP XXX. To też ja.
Kurde, szybko się mi amulety coś kończą. My zaraz będziemy kończyć, bo to wiecie, taki odcinek,
Taki pokazujący, zaprezentujący serwer.
no, prezentacja. O, i będzie też seria Survival.
Prawda?
No.
I też damy wam...
W ogóle na tym serwerze jest Survivor.
No tak, ale tutaj to wiesz, każdy ma jakieś props ity, jest drop, a nam chodzi o takie coś jak, znacie kwadratową masakrę, to my właśnie takie coś zrobimy jako serwer. Aha, dobra. Widzieliście to widmo? Kurwa. Nic nie powiedziałam, nic nie powiedziałam, nic nie powiedziałam. Nie obrażajcie mnie, nic nie powiedziałem.
Weź, ogarnij się. Ogarnij się.
Okej. Mamo, nie bij mnie.
Widzicie, z niego to taki nieogar jak zawsze.
Ej, bo przyjdę do ciebie w nocy. Heheszki.
Weź chociaż wyjść na PvP, a nie, że stoisz w miejscu.
No chodź tylko ja.
Oraj. <laughs> Na odcinku dednąć. Ale nie, to nie jego wina, wiecie, dednął przez cheatera.
Słuchajcie, ja chyba sobie ściągnę aurę na ten serwer, ale spokojnie. Ja ogólnie aurusem, konusem pip! No, nie jestem po prostu konusem. Spokojnie, jeszcze mam amulety i te wszystkie, mam seta. Tylko ja ciągle kurna dedam. W ogóle jaki to jest słaby set.
No to też są.
Cicho tam! Dedłem z perełkami. Dobra, perełki wcale ważne nie są, tylko do orania. No, mi by się naprawdę przydały. No kurde, to ma iść na jedynkę, to ma iść na dwójkę. Nie, to ma iść na dwójkę, to ma iść na trójkę, to ma iść na czwórkę, to ma iść na piątkę. O. Widzieliście magia. I kiedyś wam zaprezentujemy PvP Craft Server.
No ale ja tam dostałem bana na dwóch kontach.
Się wkurzył, dlatego
Za nic tak. I teraz tu gram.
ja dostałem tylko raz, jeśli widzieliście MC Matrix, DJ Heroes. Jakby to DJ Heroes, to ja byłem od tego, który od 0 do 7 leveli ten doszedł. A reszta to mi gościu zarypał konto, bo myślałem, że mi da opa i... Dobra, wszystkiego się dowiecie w następnych odcinkach. Co, kończymy już?
No to chodźcie tam pożegnać, gdzie zaczynać.
F5. No to hej, do zobaczenia. Pa.
Pa.